Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam bądź. Bardzo mi miło.
Teraz
Już
bo okazja
Zasypanie.
Woda.
Teraz
Ja.
Robi wrażenie, robi wrażenie. Bazylika robi wrażenie.
Pochwalony Jezus Chrystus. Poświęcimy relikwiarz, który będzie służył dla relikwii świętego Jana Pawła drugiego. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Błagajmy Wszechmogącego Boga, aby pobłogosławił ten relikwiarz wykonany dla przechowywania relikwii krwi świętego Jana Pawła drugiego Wielkiego. Módlmy się. Boże, któryś nakazał Mojżeszowi ze szlachetnego drzewa wykonać skrzynię obitą złotą blachą i umieścić w niej złote naczynie z manną niebieską oraz tablicę przykazań napisane Twoją mocą. Pokornie Cię prosimy, byś to naczynie wykonane dla przechowywania świętych relikwii zechciał pobłogosławić. Sprawa, by wszyscy, którzy przed, przez wstawiennictwo świętego Jana Pawła drugiego będą zwracać się do Ciebie o zdrowie, wszelką pomoc i Twoje błogosławieństwo, zostali wysłuchani i cieszyli się darami Twojej łaski, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Eminencjo, najdostojniejszy i czcigodny księże kardynale, dwa lata prośby i ksiądz kardynał jest u nas. Bardzo cieszymy się, że ksiądz kardynał po raz kolejny staje na tej ziemi i po raz kolejny z Janem Pawłem drugim. Tak jak w dziewięćdziesiątym siódmym roku na legnickim lotnisku, aby koronować tę ikonę, aby Jan Paweł drugi mógł później też podnieść ten kościół dwadzieścia pięć lat temu do godności bazyliki. I dzisiaj ksiądz kardynał jest wśród nas znów z Janem Pawłem drugim. Cieszymy się niezmiernie z tej obecności i cieszymy się niezmiernie z przekazania i naszej parafii, i naszemu sanktuarium tych relikwii krwi Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. To szczególne miejsce dla naszej diecezji, szczególne miejsce związane także z osobą papieża Polaka, który ten obraz koronował. Właściwie, który stał się takim impulsem do tego, by to miejsce, także przez działanie innych ważnych osób naszej diecezji, zaczęło żyć. I to życie istnieje. Ksiądz kardynał widzi zgromadzony lud diecezji legnickiej, ale nie tylko diecezji legnickiej, także diecezji ościennych, tak jak ksiądz kardynał rano słyszał, diecezje ościenne to także Niemcy i Czechy.
Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus.
W gronie czcicieli, w gronie modlących się na różańcu codziennie i gorliwie był Jan Paweł drugi Wielki. Miałem przywilej towarzyszyć mu w tej modlitwie przez kilkadziesiąt lat, zwłaszcza podczas częstych podróży, ale także w domu biskupów krakowskich, a potem w Watykanie. Może warto przypomnieć dziś tutaj, w tej wspaniałej świątyni w Krzeszowie, słowa, które Ojciec Święty wypowiedział siódmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w Ludźmierzu, także w ważnym sanktuarium Różańca, podczas kolejnej podróży apostolskiej do ojczyzny. W tym podhalańskim sanktuarium maryjnym papież uczestniczył w nabożeństwie różańcowym, transmitowanym na cały świat, podczas którego wygłosił przemówienie. Podkreślił w nim, że modlitwa różańcowa jest wspaniałym źródłem życia duchowego. Od Maryi bowiem uczymy się miłości. Miłości do Chrystusa jest to dla nas najlepsza szkoła, aby kochać, kochać drugiego człowieka. Rozważając bowiem tajemnice różańcowe, mówił dalej święty Jan Paweł drugi, patrzymy na misterium życia, męki, śmierci, zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Patrzymy oczami Matki Najświętszej. Przeżywamy je tak, jak ona w swym matczynym sercu je przeżywała. Odmawiając różaniec, rozmawiamy z Maryją. Powierzamy jej ufnie wszystkie nasze troski i smutki, radości, nadzieje. Prosimy o to, by pomagała nam podejmować także trudne sprawy, także Boże plany i by wypraszała u Syna łaskę potrzebną do wiernego jej wypełniania.